W Ewangelii czytamy, że jesteśmy po to, aby przynosić owoc. I to owoc obfity. Wiemy też, że każdy człowiek ma swoje powołanie, swoją misję do spełnienia i dlatego też owoce, które przynosimy, nie muszą być wcale takie jednakowe. Niemniej jednak można sobie zadać pytanie, od czego zależy, czy będą to owoce obfite, czy będą to owoce, patrząc nawet na te, soczyste, smaczne. Od czego to zależy? Czy zależy to od wysiłku człowieka? Czy to człowiek jest tym, który musi niejako zadbać o to, aby, no właśnie, aby te owoce były jak najlepsze? Wysiłek ludzki na pewno jest potrzebny, trzeba o tym pamiętać. Niemniej jednak podstawową rzeczą, o której nie wolno nam zapomnieć, jest ta, że owoce tak naprawdę zależą od Ducha Świętego. A więc tutaj po prostu trzeba robić to, co jest zgodne z naszym powołaniem. Wypełniać wolę Bożą, co dzisiaj jest bardzo trudne, ponieważ każdy tak chciałby po swojemu. Wyobraźmy sobie drzewo, grusza, która mówi: ja chciałabym wydać banany jako owoce. Śliwka zbuntowana przeciwko samej sobie powie: a ja chcę wydawać pomarańcze. No raczej to się nie tylko nie uda, ale kiepskie byłyby to owoce. Dlatego tak ważne jest uświadomić sobie, że każdy człowiek ma swoją misję, swoje powołanie i wyda te owoce, które niejako zostały zapisane w jego powołaniu, właśnie w głębi duszy. Ale owoce są dziełem Ducha Świętego, dlatego każdy człowiek dobrze by było, aby realizował po prostu to, co ma robić. Bo choć może nam się wydawać, że na przykład taki ananas, duży, piękny owoc, jest lepszy od małej śliweczki, ale jednak ananas to nie śliwka, a czasami właśnie to śliwka jest potrzebna. Dlatego każdy z nas wydaje te owoce do których niejako jest przeznaczony, do których wydawania jest powołany, ale są one dziełem Ducha Świętego. I tutaj mamy taki, taki przykład, chyba to widać, że te banany mają już takie ciemne plamy. Ktoś by powiedział, oj, to chyba niedobre. Niemniej jednak ci, którzy są smakoszami bananów, wiedzą dobrze, że właśnie takie banany, które wydają się troszkę niby już za bardzo zwiędnięte, jakbyśmy powiedzieli przedatowane, to te są właśnie najlepsze. Dlatego nawet jeżeli w życiu człowieka pojawią się różnego rodzaju plamy, a więc grzechy, zaniedbania, efekty naszych słabości, pomyłek, to pamiętajmy o tym, że Panu Bogu to wcale nie przeszkadza. Że to jest niejako wpisane właśnie po to, aby gdy później, tak jak ten banan nabierze smaku, wtedy, gdy otrzymamy to miłosierdzie od Pana Boga, wtedy te owoce są lepsze, smaczniejsze, obfitsze i można powiedzieć, nakarmią, nakarmią, zaspokoją głód kogoś, kto tego potrzebuje. W owocach zawarta jest też właśnie ta prawdziwa historia Twojego życia.